Mimo protestów nastąpi połączenie szkół. Mimo że jest drogo, będzie jeszcze drożej, bo podczas ostatniej sesji Rady Miasta przegłosowano każdy z takich wniosków. Władze Białej Podlaskiej po ubiegłorocznym nieudanym podejściu do łączenia szkół tym razem dopięły swego. Nie pomogły ani protesty rad pedagogicznych, ani uczniów i ich rodziców. Radni zdecydowali tak, jak chcieli prezydenci. Od września szkoły będą połączone. Okazuje się, że to dopiero początek wielkich działań reorganizacyjnych, które według władz miasta przyniosą wiele korzyści.
Jestem przekonany, że to, co się dzisiaj stało, to wpłynie korzystnie na bialską oświatę. Chcę podkreślić jedno, że uczeń na tym skorzysta, bo będzie mógł korzystać z obiektów dydaktycznych połączonych szkół, że będzie mógł korzystać także z zajęć dodatkowych, typu hala sportowa, typu orliki, a nic nie wpłynie negatywnie na jego proces dydaktyczno-wychowawczy. Nie grozi także nic nauczycielom, dlatego że nauczyciele będą pracowali tak, jak pracują w swoich zespołach, z tym, że będą mogli łączyć nawet etaty, przykładowo liceum, gimnazjum czy szkoła podstawowa gimnazjum. To wpłynie korzystnie na nauczyciela, dlatego że dzięki takim łączeniom można nawet uratować kilka etatów dydaktycznych. Oszczędności będą wynosiły po wstępnych przeliczeniach około miliona złotych. Co dalej, pokaże czas. Jest to pierwszy etap takiej reformy oświatowej w Białej Podlaskiej. Myślę, że w drugim roku nastąpi drugi etap, druga tak zwana fuzja. Ale chcę zapewnić wszystkich, że jest to robione z myślą o polepszeniu warunków w naszej bialskiej oświacie.
Temat łączenia szkół spotkał się z ogromną krytyką nie tylko środowisk nauczycielskich, ale także rad rodziców.
Ten pomysł jest tragiczny, bo po pierwsze, Rada zaczyna od oszczędności właśnie na oświacie. To, co, to, co dzisiaj wypowiadałem się, o czym właśnie mówiłem. To jest pierwszy podstawowy błąd. Druga rzecz to naszym zdaniem łączenie szkoły obowiązkowej, czyli gimnazjum, i szkoły nieobowiązkowej, jaką jest, jaką jest liceum, jest totalnie nietrafnym w ogóle pomysłem. Szukanie oszczędności w tym momencie, oczywiście by w pewien sposób to, w jakikolwiek to sposób, um, jak, jak to by określić, usprawiedliwiało, tak? Natomiast tutaj, kiedy wnioskodawcy się wypowiadali, to tak generalnie do końca e, nikt nie wie, jakie będą te oszczędności i czy rzeczywiście będą te oszczędności. My jako rodzice przede wszystkim e, walczymy, walczyliśmy, e, bo no niestety decyzja, decyzja jest na naszą niekorzyść Rady. Walczyliśmy przede wszystkim o to, żeby dalej Staszic został Staszicem. Przede wszystkim dlaczego? Dlatego, żeby nie robić z tego wielkiego, potężnego molochu, jakim, jakim się za chwilę stanie właśnie ten zespół szkół. Bo dzisiaj jest to włączenie, yy, przyłączenie, połączenie gimnazjum i liceum, a za chwilę, ponieważ będzie zespół, za chwilę będzie włączona szkoła podstawowa. I powstanie jeden wielki moloch, ja to właśnie nazywam tak po prostu po imieniu. Na tym stracą na pewno uczniowie, przede wszystkim dlatego, że zapanowanie nad, ten, nad taką grupą jest bardzo trudne, a więc tutaj kwestie bezpieczeństwa, my się tego obawiamy. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Druga sprawa to jest to, że uczeń nie będzie traktowany jako uczeń, tylko po prostu jako, jako masa. Dzisiaj jest sytuacja taka, że każdy uczeń, wręcz można było powiedzieć, z drzewem genealogicznym im jest znany. Zajdźmy do szkół, które są już w zespołach i tam, kiedy dzieci biegają po, na przykład na przerwach, tam większość nauczycieli po prostu nie wie, czy to uczeń jest z tej klasy, czy z tamtej klasy.
Wydział Edukacji Urzędu Miasta uspokaja i proponuje, aby spojrzeć na sytuację obiektywnie.
Ja rozumiem argumenty każdej ze stron i przyjmuję je i wszystkie głosy oponentów przyjmuję jako naczelnik wydziału z wielką skrupulatnością, by zapobiec ewentualnym negatywnym skutkom, które no, mogą być. No przecież nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego, co się stanie po decyzji takiej, jaką podjęła dzisiaj Rada. Niemniej jednak uważam, że ze strony Urzędu Miasta, a także dyrektorów zrobimy wszystko, by cały proces dydaktyczny, wychowawczy przebiegał bez komplikacji. Myślę, że środowisko zrozumie naszą decyzję. Ona jest powodowana różnymi względami, względami związanymi z zarządzaniem placówkami jako jednolitym organizmem, ale także nie ukrywajmy, sytuacją finansową. Nasza oświata w tej chwili jest dosyć dobrze zaopatrzona w kwestie takie jak warunki materialne do funkcjonowania szkół. Zrobiliśmy w poprzednich latach wiele remontów, wybudowaliśmy sporo hal sportowych, wybudowaliśmy boiska ze sztuczną nawierzchnią. To wszystko kosztuje. A więc nie można i mieć ciastka, i zjeść ciastko. Musimy podjąć pewne decyzje związane z funkcjonowaniem szkół przy tak dużym i wyraźnym ciągle niżu demograficznym. Mało kto wie, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat w naszych bialskich szkołach prawie cztery tysiące uczniów jest mniej. cztery tysiące uczniów, a w ciągu tylko lat szkolnych dwa tysiące osiem dziewięć i dziesięć jedenaście jest to czterysta osiemdziesiąt uczniów, a więc ciągle ubywa nam dzieci.
Opinie co do łączenia szkół są mieszane. Niektórzy uważają, że po co się kiedyś dzieliło te szkoły, żeby teraz znowu łączyć?
Tak, ale my nie jesteśmy bezpośrednio odpowiedzialnymi za tworzenie reformy, aczkolwiek muszę powiedzieć, że brałam przez całe dwadzieścia lat udział w wdrażaniu tej reformy i mam obiektywną ocenę, zarówno widzę plusy, jak i minusy tej wdrażanej reformy. Osobiście dzisiaj idzie bój o to, żeby zachować szkoły i myślę, że miasto Biała Podlaska wyszło naprzeciw tym oczekiwaniom. My nie likwidujemy szkół. Dookoła, jak słuchamy, zarówno wokół Białej Podlaskiej, jak i w Polsce, Podejmuje się decyzje o wiele bardziej radykalne związane z likwidacją szkół. My tą dzisiejszą decyzją uratowaliśmy najstarszą szkołę w mieście, jaką jest szkoła numer jeden. Przecież do tej szkoły mamy co roku przez kilka lat, jak popatrzymy z obwodu, trzydziestu paru uczniów. A więc gdybyśmy tylko i wyłącznie patrzyli na ekonomię, to ta szkoła powinna być już dawno zlikwidowana. Ale jest to najstarsza szkoła w mieście i poprzez włączenie ją do zespołu dajemy jej szansę na trwanie, bo to jest przecież historia i myślę, że warto, by ta szkoła nadal funkcjonowała.
Jednak nauczyciele nie mogą spokojnie spać, ponieważ temat likwidacji niektórych szkół jest w kuluarach poruszany. To jest niby odpowiedź na sztywne stanowisko związków zawodowych w kwestii karty nauczyciela, która to według prezydentów pogrąża budżet miasta. Natomiast o tym, jaki będzie efekt łączenia szkół, okaże się już niedługo. Fuzja szkół to nie jedyny temat ostatniej sesji Rady Miasta. Mało pocieszającą wiadomością dla mieszkańców Białej Podlaskiej są kolejne podwyżki. Od kwietnia Wodkan podnosi opłaty. Zapłacimy więcej za zaopatrzenie w wodę i odprowadzenie ścieków. Bialscy radni bez większych przeszkód zatwierdzili wniosek, tłumacząc, że ceny i tak by wzrosły bez ich akceptacji, jak to miało miejsce w ubiegłych latach. To już druga podwyżka opłat w tym roku. Pierwsza wynikała ze wzrostu podatku V A T. Kolejna wynika ze wzrostu kosztów materiałów, usług transportowych i remontowych.